Jeśli oglądasz to teraz, to nie jest przypadek. Jest większa siła, która prowadzi cię do wysłuchania tej modlitwy, a gdy będziesz modlić się razem ze mną, może wydarzyć się coś niewiarygodnego. Są ludzie, którzy będą żałować, że nie usłyszeli tego wcześniej, ponieważ ta modlitwa zmienia życie. Widziałem na własne oczy cuda, które się wydarzyły, i jeśli przechodzisz przez ból, smutek lub jakiekolwiek cierpienie, musisz wysłuchać tego do końca. To modlitwa, która może przynieść spokój twojej duszy, otworzyć drogi, które wydawały się zamknięte i uwolnić cię od wszystkiego, co cię trzyma w miejscu. Ale jest jeden warunek. Działa tylko dla tych, którzy mają prawdziwą wiarę. Teraz wybór należy do ciebie. Nadal nosić ten ciężar, czy oddać wszystko w ręce Boga i poczuć, jak zaczyna się przemiana. Jeśli jesteś gotowy na cud, zostań ze mną do końca, ponieważ koniec cierpienia zaczyna się teraz. Cierpienie może być ciche, ale niszczy od środka. Czy kiedykolwiek czułeś, że nic się nie zmienia, bez względu na to, jak bardzo się starasz? Że twój ból nie jest rozumiany? Czasami wydaje się, że jesteśmy uwięzieni w niekończącym się cyklu udręki. W twojej głowie pojawiają się pytania, dlaczego to mnie spotyka? Odpowiedź może być bliżej, niż myślisz. Jest coś potężnego, co może odmienić twoje życie. Ale ta odpowiedź zostanie objawiona tylko tym, którzy wytrwają do końca. Wielu rezygnuje, zanim odkryje prawdę. Teraz musisz podjąć decyzję. Iść do końca, czy nadal nosić ten ciężar. Wiara jest jedyną drogą, która może przełamać każde cierpienie. Ale jest pewien sekret, o którym mało kto wie. Modlitwa ma moc, ale tylko wtedy, gdy jest wypowiadana z całkowitym oddaniem. Jeśli będziesz jedynie powtarzać słowa bez zaangażowania serca, nic się nie zmieni. Ale jeśli otworzysz swoje serce, zobaczysz coś niewiarygodnego. Teraz zaczniemy pierwszą część tej modlitwy. Ale uważaj, tej modlitwy nie można przerwać. Jeśli teraz przestaniesz, stracisz jej prawdziwy wpływ. Weź głęboki oddech, skoncentruj się i przygotuj swoją duszę. To dopiero pierwsza część, pełna przemiana nadejdzie na końcu. Panie, staję teraz przed Tobą z całym bólem, który noszę w swoim sercu. Wiem, że nic nie dzieje się przypadkiem i że każda łza, którą wylewam, ma swój cel. Ale, mój Boże, czasami ten ciężar jest zbyt wielki. Czuję się zmęczony, zagubiony i bez sił, by dalej iść. Dlatego proszę Cię, otocz mnie swoim światłem, uspokój moją duszę i wzmocnij mojego ducha. Wiem, że jest dla mnie przygotowane coś większego, ale jeszcze tego nie widzę. Ojcze, ufam Tobie, ale potrzebuję pełnej odpowiedzi. Muszę dotrzeć do końca tej modlitwy.
Modlitwa została rozpoczęta, ale nie została zakończona. Czujesz to? Coś zaczęło się zmieniać w tobie, ale pełna odpowiedź jeszcze nie została ujawniona. Wielu zatrzymuje się w tym momencie i nigdy nie doświadcza prawdziwej przemiany. Ale ty nie jesteś tu przez przypadek. Teraz wszystko zależy od twojego wyboru. Jeśli teraz odejdziesz, otrzymasz tylko część tego, co mógłbyś dostać. Ale jeśli pozostaniesz, poczujesz, jak dzieje się coś potężnego. Pełna modlitwa skrywa sekret, który zostanie objawiony dopiero na końcu. Nie pozwól, by ta okazja przeszła ci koło nosa. Kolejny krok może być kluczem do zakończenia twojego cierpienia. Przemiana następuje u tych, którzy nie rezygnują. Teraz kontynuujemy. Zrobiłeś już pierwszy krok, a to oznacza, że coś większego jest tuż przed tobą. Ostatnia część tej modlitwy to brakujący element, który uwolni cię od cierpienia. Ale to błogosławieństwo przyjdzie tylko do tych, którzy wytrwają do końca. Nie odchodź teraz, ponieważ jest jeszcze coś, co musisz usłyszeć. Jeśli dotarłeś aż tutaj, twoja wiara już została poddana próbie. Ale największe objawienie znajduje się w tym, co nastąpi za chwilę. Cierpienie może się skończyć, ale tylko dla tych, którzy nie rezygnują. Wiele osób wierzy, że wystarczy odmówić modlitwę, aby wszystko się zmieniło. Ale dlaczego w takim razie tak wielu ludzi modli się i wciąż tkwi w cierpieniu? Jest coś, czego nikt ci nie powiedział o duchowej mocy modlitwy. Istnieje różnica między mechanicznym wypowiadaniem słów a modlitwą, która naprawdę odmienia życie. Bóg nie słucha jedynie przypadkowych słów, ale tego, co się za nimi kryje. Kiedy modlisz się z intencją i całkowitym oddaniem, coś zaczyna się poruszać w niewidzialnym świecie. Ale jeśli nie ma prawdziwego połączenia, odpowiedź nie nadejdzie. I to jest powód, dla którego wielu nie znajduje ukojenia. Cierpienie to nie tylko emocjonalne brzemię. Może być duchową blokadą, która uniemożliwia ci zobaczenie rozwiązania. Niektóre bóle nie są fizyczne, ale duchowe i można je usunąć tylko poprzez właściwą modlitwę. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie przechodzą przez ogromne trudności, a mimo to zachowują spokój, podczas gdy inni się załamują? Różnica tkwi w tym, jak łączą się ze swoją wiarą. Kiedy modlisz się z prawdziwym zrozumieniem, nie prosisz tylko o zakończenie cierpienia. Uzyskujesz dostęp do sił, które drzemały w tobie. I właśnie to robimy teraz. Ludzie, którzy zrozumieli tę zasadę, opowiadają o niesamowitych zmianach. Nieoczekiwane uzdrowienia, rozwiązania pojawiające się znikąd, głęboka ulga w sercu. Dzieje się tak, ponieważ modlitwa nie zmienia tylko sytuacji, ale przede wszystkim przemienia ciebie od wewnątrz. Kiedy twoja wiara jest zgodna z twoją modlitwą, drzwi się otwierają. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, zaczyna się rozwijać. Ale ta przemiana zachodzi tylko u tych, którzy naprawdę wierzą.
Teraz już wiesz, modlitwa to nie tylko prośba, ale także wyrównanie z boskością. Odtąd twoje duchowe połączenie może stać się silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz wykonaj proste ćwiczenie. Weź głęboki oddech, zamknij oczy i poczuj tę energię. Skoncentruj się nie na problemie, ale na rozwiązaniu. Czego najbardziej pragniesz w tej chwili? Zwizualizuj, jak to się spełnia. Poczuj spokój wypełniający twoje ciało. To nie jest zwykła modlitwa, to duchowa aktywacja. Jeśli się na nią otworzysz, zauważysz zmiany. A kiedy one nastąpią, zrozumiesz, że cierpienie nigdy nie było przeznaczeniem, ale drogą do czegoś większego. Ile razy próbowałeś coś zmienić w swoim życiu, ale wydawało się, że nic nie działa. Ludzie się modlą, proszą o pomoc, próbują wszystkiego, ale cierpienie trwa. Dlaczego? Ponieważ większość nie zdaje sobie sprawy, że istnieje niewidzialna blokada uniemożliwiająca transformację. Często tak bardzo koncentrujemy się na bólu, że zapominamy spojrzeć na rozwiązanie. Trzymamy się cierpienia, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Modlitwa może otworzyć drogi, ale jeśli twój umysł i serce są nadal uwięzione w strachu, nic się nie zmieni. Bóg chce działać, ale może wejść tylko tam, gdzie jest miejsce na wiarę. Czy naprawdę Mu na to pozwalasz? Pokój nie jest czymś, co po prostu się pojawia. Trzeba go przyjąć. Problem polega na tym, że wiele osób nosi w sobie przekonania, które uniemożliwiają im otrzymanie tego, o co proszą. Nie zasługuję na to, to się nigdy nie zmieni, Bóg mnie nie słyszy. Takie myśli sabotują każdą modlitwę. Kiedy wierzysz, że nic się nie zmieni, zamykasz drzwi do własnego wyzwolenia. Wszechświat odpowiada na to, co emitujesz. Jeśli prosisz o pomoc, ale wewnętrznie wątpisz, ta wątpliwość staje się przeszkodą. Każde błogosławieństwo już istnieje, ale manifestuje się tylko dla tych, którzy robią na nie miejsce. Czy wyobrażałeś sobie, jakby to było obudzić się jutro w spokoju, bez tego ciężaru w sercu? Wydaje się to niemożliwe, gdy jesteśmy w środku burzy, ale prawda jest taka, że ta zmiana może nastąpić w chwili, gdy zdecydujesz się naprawdę zaufać. Cierpienie przyzwyczają nas do oczekiwania na najgorsze, ale to kłamstwo, którego nauczyliśmy się w ciągu życia. Pokój już istnieje. Nie znajduje się w odległej przyszłości, ale w twojej decyzji, by przyjąć tę transformację teraz. Od momentu, gdy zmienisz swoją wewnętrzną wibrację, odpowiedzi zaczną przychodzić. To, co wcześniej wydawało się nieosiągalne, stanie się rzeczywistością. Uwolnij się od ciężaru, którego już nie musisz dźwigać. Weź głęboki oddech i przez chwilę poczuj, jak to jest być wolnym od bólu. Gdyby wszystko zostało rozwiązane teraz, jak byś się czuł?
Wyobraź sobie ten spokój wypełniający Twoje ciało. Ten stan ulgi to nie iluzja. On już jest w Tobie, czeka tylko na aktywację. Coś w Tobie się teraz porusza, a gdy właściwa energia łączy się z Twoją wiarą, zmiany następują. One już się zaczęły. Jest sekret, o którym niewiele osób wie na temat modlitwy. Coś, co odróżnia tych, którzy doświadczają cudów, od tych, którzy czują, że nic się nie zmienia. Prawdziwa modlitwa nie prosi, ona oddaje. Podczas gdy wielu modli się, błagając o odpowiedzi, ci, którzy naprawdę rozumieją moc duchową, wiedzą, że oddanie jest silniejsze niż prośba. Kiedy puszczasz potrzebę kontrolowania wszystkiego i po prostu ufasz, drzwi się otwierają. Transformacja zachodzi, gdy wiara przewyższa strach. To, co zaraz usłyszysz, nie jest tylko modlitwą, ale kluczem, który może odblokować to, co wydaje się niemożliwe. To, co powstrzymuje wielu ludzi przed otrzymaniem odpowiedzi, to strach przed puszczeniem. Chcą zmiany, ale nie chcą odpuścić tego, co ich trzyma. Ból staje się znajomy i, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, wielu się go trzyma. Problem polega na tym, że nie można otrzymać czegoś nowego, jeśli dłonie nadal trzymają ciężar przeszłości. Cierpienie znika dopiero wtedy, gdy przestajemy się z nim utożsamiać. A ta ostatnia modlitwa nie ma na celu prośby o coś, ale przyjęcia faktu, że zmiana już jest dostępna i pozwolenia, by się zamanifestowała. Coś potężnego dzieje się, gdy wiara i akceptacja się spotykają. Nie ma już wątpliwości, nie ma już oporu, jest tylko zaufanie. A gdy to zaufanie staje się niezachwiane, wszechświat odpowiada. Ta modlitwa nie musi być wypowiadana w desperacji, ale w pewności. Wypowiadając ją, mówisz światu duchowemu, że jesteś gotowy. Nie na czekanie na cud, ale na stanie się jego częścią. To jest modlitwa, która kończy cykl, która kończy cierpienie i która przynosi ulgę, której szukasz. Nadszedł moment. Teraz zamknij oczy. Poczuj obecność czegoś większego wokół siebie. Wszystko, co zostało powiedziane do tej pory, przygotowało drogę do tego. To jest modlitwa, która dopełnia proces, która przynosi wyzwolenie i która pieczętuje tę przemianę. To, co zaraz powiesz, ma moc zmiany twojej energii, twojego umysłu i twojego życia. A kiedy rozpoznajesz te znaki, odpowiedź od Boga przyspiesza. Drugim błędem, który powstrzymuje cud, jest powrót do dawnego życia, jakby nic się nie wydarzyło. Wiele osób modli się, ale zaraz potem wraca do narzekania, po wątpliwości i ponownie zaczyna żyć tak, jak wcześniej. To niszczy duchową aktywację. Jeśli chcesz, aby ten cud objawił się szybko, musisz zacząć działać jak ktoś, kto już otrzymał błogosławieństwo. Bóg honoruje tych, którzy wykazują wiarę do samego końca. Zamiast więc czekać biernie, zacznij dziękować. Mów, jakbyś już otrzymał.
Myśl, jakby to już było rzeczywistością. Poczuj się jak ktoś, kto już zwyciężył. Teraz, gdy zrozumiałeś, jak utrzymać ten cud w aktywności, pozostaje ostatni etap, który może pomnożyć to błogosławieństwo w Twoim życiu. To jest ostateczny klucz, a bez niego proces może osłabnąć. Ale ci, którzy wprowadzają to w życie, nie tylko otrzymują swój cud, ale także nieustannie widzą otwierające się nowe drzwi. To, co zrobiłeś do tej pory, już wprawiło twój cud w ruch, ale istnieje jeszcze jedna zasada, która może pomnożyć to błogosławieństwo i zapewnić, że w pełni się objawi. Ta zasada jest prosta, ale większość ludzi ją ignoruje. Świadectwo aktywuje nowe błogosławieństwa. Kiedy dzielisz się tym, co Bóg uczynił, wzmacniasz swoją wiarę i otwierasz drogę do otrzymania jeszcze więcej. Dlatego ci, którzy żyją cudami, to zawsze ci, którzy mówią o Bożej mocy. Ci, którzy zatrzymują to dla siebie, blokują boski przepływ. Co więcej, istnieje coś, co przyspiesza manifestację cudu – wdzięczność, zanim zobaczysz rezultat. Biblia uczy, że prawdziwa wiara nie czeka na błogosławieństwo, aby uwierzyć. Ona działa, jakby już je otrzymała. To właśnie w ten sposób stajesz się magnesem na boskie odpowiedzi. Jeśli przyjąłeś tę modlitwę i poczułeś coś wyjątkowego, to już jest znak, że Bóg zaczął działać. Ale teraz brakuje ostatniego kroku – ogłoszenia swojego zwycięstwa, podziękowania i przypieczętowania tego momentu ostateczną modlitwą. Ta modlitwa zamyka proces i otwiera drzwi, aby twój cud mógł się w pełni objawić. Teraz powtórz z wiarą. Panie, kładę moje życie przed Tobą i ogłaszam, że nic nie może powstrzymać planów, które masz dla mnie. Wiem, że już działasz w ukryciu, poruszając sytuację i otwierając drzwi, których nawet sobie nie wyobrażam. Dlatego odrzucam wszelki strach, wszelką wątpliwość i wszelką niepewność. Nie patrzę już na okoliczności, ale jedynie na Twoją wierność. Wierzę, że moja odpowiedź jest już w drodze i nic nie może powstrzymać tego, co zostało uwolnione z nieba dla mojego życia. Każdy łańcuch, który wiązał mnie z przeszłością, został złamany. Każdy duchowy opór został rozproszony przez Twoją moc. Wszystko, co próbowało zablokować moje zwycięstwo, nie ma już nade mną żadnej siły. Jestem wolny, jestem błogosławiony, jestem umocniony Twoją łaską. Każda sfera mojego życia teraz dostosowuje się do Twojej doskonałej woli. Każdy brak zamienia się w obfitość. Każde cierpienie staje się świadectwem. Każde oczekiwanie teraz przekształca się w spełnienie.
Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że najlepsze jest już dla mnie przygotowane. Nic nie będzie takie jak wcześniej, ponieważ idę naprzód w pewności Twojej opatrzności. Moja wiara nie zachwieje się, ponieważ wiem, że jesteś Bogiem, który spełnia swoje obietnice. Przyjmuję to błogosławieństwo, pieczętuję tę modlitwę i ogłaszam moje zwycięstwo w Twoim imieniu. Amen. Twój cud został zapieczętowany. Ale jest coś bardzo ważnego, co musisz wiedzieć. Nie wszystkie błogosławieństwa mogą się objawić, jeśli istnieją przekleństwa i duchowe więzy blokujące Twoją drogę. Wiele osób nie rozumie, dlaczego modlą się, a mimo to wciąż napotykają trudności. Powodem mogą być negatywne wpływy, które jeszcze nie zostały złamane. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, nie odchodź, nie zostawiając swojego amen w komentarzach. Chcę zobaczyć, ile osób jest zjednoczonych w tej wspólnej wierze. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, bo tutaj zawsze znajdziesz modlitwy i nauki, które wzmocnią Twoje życie duchowe. Aha, i zostaw polubienie. To pomoże tej modlitwie dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tego przesłania. I zanim wyjdziesz, obejrzyj tę inną modlitwę, która złamie każde przekleństwo mogące blokować Twoje błogosławieństwo. Wideo jest teraz na ekranie. Kliknij teraz i jeszcze bardziej wzmocnij swoją więź z Bogiem. Kliknij teraz i obejrzyj poprzedni film. Twoja przemiana trwa dalej.